A kuku, to zdjęcie to już odległa przeszłość. A dlaczego? To zaraz Wam opowiem. To jest taka moja nakrętka z września ubiegłego roku, kiedy bardziej się chciałam właściwie skupić na kościele świętej Doroty i świętego Stanisława i jeszcze jednego świętego, a nie tak naprawdę na tym kolorowym budynku, który był tam z tyłu. Chciałam się skupić, bo tu jest na przykład taki obrazek bodajże jeszcze z XVIII wieku. Tu są takie przebitki ulicy Świdnickiej, gdzie na pierwszym planie jest budynek policji, tutaj opery, dalej właśnie kościoła i to miejsce to była stara zabudowa. Później pojawiło się właśnie takie coś, ale takiego cosia też już nie ma. A ja robiłam właśnie te nakrętki w ubiegłym roku ze względu na połączenie starej kamienicy, która jeszcze jest, w której zaczęła już rosnąć jakaś brzuska, a obok ten okafelkowany taki kolorowy budynek to tak zwany Solpol, który powstał na samym początku lat 90. Jego pierwszym właścicielem był Zygmunt Solorz, ten od Polsatu. Budynek miał być taką mega nowoczesną budowlą, kolorową, totalnie niepasującą na początku architektonicznie, ale z racji tego, że stał już bez mała 30 lat, no to myślę, że wrósł się w krajobraz. A to, co tutaj widzicie, to jest przedwojenne miejsce właśnie, które się znajdowało w tej starej kamienicy. A dlaczego o tym opowiadam? Bo zapadła decyzja, żeby Solpol rozebrać. No i z tego kolorowego budynku właściwie w tej chwili nie ma już wiele. A tymczasem dotarła do mnie paczuszka od Adama z kanału JMS. I Adam, który spędzał wakacje na południu i jego dzielna córa wdrapała się tam na górę, ale kto nie widział, to polecam wejść na kanał właśnie do Adama. Przysłał mi takie magnesiki pamiątkowe, ale zrobił mi jeszcze jedną niespodziankę, a natchnęło go z kolei moje opowiadanie o hali ludowej. Adam z rodziną był między innymi we Wrocławiu, a ponieważ jest szczęśliwym posiadaczem drona, to również nakręcił właśnie przepiękne ujęcia. I te ujęcia są właśnie na pendrive'ie. I ja te ujęcia wykorzystam w którymś z filmów i pięknie o wszystkim opowiem i serdecznie Ci, Adam, dziękuję. Naprawdę mega niespodzianka. A to taki jeden luźny projekcik magnesiku, może kiedyś.
A ja teraz skupię się na pewnym fakcie handlowym, który miał miejsce, czyli na pustych półkach po cukrze. Dlaczego? To będzie taki żartobliwy przyczynek do tego, żeby gdy ktoś ewentualnie zaprosi mnie w gości, to z serca rozważyć możliwość niezaproponowania mi herbaty. Co prawda już ten ogrom nieszczęścia sklepowego pustych półek, tego widma okrutnego braku cukru, gdy nasz kraj burakiem cukrowym stał, tak jakby już się zakończył i limitów też nie widziałam, ale gdy ja już sobie zrobię herbatę, to korzystam z tej okrutnej, podłej, białej trucizny, właśnie tej zwanej cukrem, i wsypuję sobie do kubeczka. Korzystam z takiej niedużej łyżeczki. To zrozumiałe, no bo <laughs> ja też jestem dziewczę wątłych gabarytów. W związku z tym to życie, które jest takie gorzkie, trzeba sobie bardzo mocno dosłodzić. A kiedy już tak sobie dosłodzę do bólu, to wtedy uświadamiam sobie, że chyba wzięłam taką troszkę za dużą łyżkę. I podejrzewam, że ktoś, kto by mnie zaprosił do domu, nie mógłby mieć takiej łyżki na stanie, tylko taką trochę mniejszą. <laughs> Wiecie, że żartuję, prawda? Ale spokojnie możecie mnie zapraszać, bo tak naprawdę faktycznie słodzę herbatę, ale kawy z mlekiem już nie słodzę. Więc jeżeli ktoś ma deficyt cukru, to wiecie, spokojnie. Kawa z mlekiem jest good. A cały ten cukrowy żarcik, <laughs> melisa zaparzona. Owszem, wypiłam, ale nie tą. Ta była jednak nieco przesłodzona. Cały ten wstępik jest po to, żeby dzisiaj pokazać Wam coś innego. Czyli nie będzie Wrocław wczoraj i dziś, bo już był trochę na początku, ale pokażę Wam to, co między innymi też zbieram, czyli łyżeczki. Część już Wam pokazywałam w innych filmach wcześniejszych. To na przykład była niemowlęca zgniatarka. Tutaj mam taki komplecik 6 łyżeczek, ładnie ozdobionych. One są razem sklejone i już ja nie rozklejam. To taki był nabytek giełdowy faktycznie. A tu już mam łyżeczki luzem. Większość moich łyżeczek jest pochodzenia szwedzkiego.
i ogólnie gdzieś ze Skandynawii. Te łyżeczki nie są z reguły srebrne, chociaż mają różne napisy i punce i tak dalej, i tak dalej. To jest taki charakterystyczny wzór właśnie szwedzki. Nie wiem, czy to są jakieś stokrotki, czy to są jakieś inne margarytki, ale łyżeczki są bardzo ładne. Trudno mi też ocenić, czy moje łyżeczki są paterowane. Na niektórych znajduje się skrót od alpaki, ale będę Wam je po prostu pokazywała. Nie mam ich jakoś tam ani dużo, ani mało. Ta jest akurat niemiecka, w każdym razie imię jest wygrawerowane Hilda, więc podejrzewam, że niemiecka. Często tam są wybite nazwiska twórców. Właśnie nie ma punc takich typowych dla srebrnych łyżeczek. Także jakaś Hildzia wylądowała u Ani. A to są takie łyżeczki, które mi się bardzo podobają, aczkolwiek ich rączki są bardzo delikatne, bo są takie z dosyć cieniutkiej blaszki i wzór z przodu został przebity po prostu na wylot, ale jest bardzo ładny. To również są kwiatuszki. Ja będę po prostu pokazywała łyżeczki. Część z nich jest jeszcze gdzieś po mojej babci, gdzieś po rodzinie zbierana. Część kupowana na giełdzie albo od znajomych. Ta mi się bardzo podoba, jest taki motyw pióra. Jest troszeczkę cięższa, więc podejrzewam, że bardziej uczciwie paterowana srebrem. I samo trzymadełko to jest motyw pióra, a komora tak zwana herbaciana <laughs> albo kawowa to ładna muszelka. Ta z kolei to ażurek. O niektórych łyżeczkach też opowiadam, tak jak mówiłam już wcześniej. Tu z kolei jest napis wygrawerowany, że łyżeczka ma pochodzenie irlandzkie. Ale czy faktycznie? Tego nie wiem. Ale ci z Was, którzy chodzą po giełdach staroci, to wiedzą, że wszelkiego rodzaju łyżeczek, takich malutkich, jest cała masa. O tej łyżeczce też już opowiadałam w jednym z wcześniejszych swoich filmów. To jest taka charakterystyczna punca wytwórcy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to może faktycznie poszukać sobie moich wcześniejszych filmów i próbować znaleźć, jak opowiadam akurat o tej łyżeczce. Ta z kolei ma taki charakterystyczny brytyjski motyw. To jest biała róża Yorków, bo czerwona to chyba była Lancasterów.
Oczywiście jest cała masa jakichś różnych napisów, ale niewiele mówiących tak naprawdę osobie, która <clears throat> po prostu nie jest kolekcjonerem. Ja też nie jestem kolekcjonerem, to jest takie zwykłe zbieractwo. Ta łyżeczka jest bardzo ciężka, jest bardzo ładnie ozdobiona i jeżeli się dobrze przyjrzeć, to tutaj jest właśnie taka twarz starca. I powiem Wam szczerze, że niewiele osób ją widzi. A z tej strony nie dopatrzyłam się żadnej twarzy, więc <laughs> bardzo ciekawa łyżeczka. Ale i tę odłożymy. Tutaj są kolejne łyżeczki, które mają ten charakterystyczny motyw szwedzkich kwiatuszków. <laughs> Nazywam je tak umownie szwedzkimi, ale większość właśnie z tym motywem takim no, margarytkowo-stokrotkowym pochodzi właśnie z północy. Tu oczywiście jest napisane, że Sweden i że alpaka, nie mylić z lamą. <laughs> I to jest właśnie dokładnie ten sam motyw, co tutaj z tego ładniejszego kompleciku, jeszcze takiego niezaśniedziałego. Ale tak jak mówiłam, te, które już mam, staram się też ich nie czyścić, nie chcę jakiejś krzywdy zrobić jakimś też nieumiejętnym swoim podejściem do sprawy. Tutaj jest też taka sama łyżeczka, a ta jest znowu troszeczkę inna. Też jest ciężka, co ciekawe, jest taka wąziutka. Kojarzy mi się z takim haczykiem jakimś i jest ładnie, solidnie wykonana. Lubię w malutkich łyżeczkach, takich dopracowanych, te wykończenia tutaj właśnie łączące rączkę, to trzymadełko z samą łyżką. Wydaje mi się, że wtedy łyżeczka jest taka dopieszczona po prostu. A tu są takie łyżeczki tak zwane na szczyptę soli. One mają taki charakterystyczny kształt, okrągły. Nie są z jakiegoś szlachetnego metalu, przeważnie mają z tyłu wybite, że met, czyli z metalu po prostu, ale niektóre też są cacuszkami. Ta jest może niekoniecznie do soli, bo nie jest aż tak okrągła, ale jest to równie malutka. Więc gdyby ktoś jednak zdecydował się mnie kiedyś zaprosić i gdyby nieopatrznie, nie daj Boże, zaproponował mi herbatę, to taką łyżeczkę jednak bezpiecznie będzie mi dać. Tutaj jest jakaś punca, więc nie wiem, być może jest i to srebrna łyżeczka, ale z tyłu generalnie nie ma żadnych jakichś innych rzeczy.
A to są też solne takie łyżeczunie. Taka faktycznie na szczyptę soli. Jak pamiętacie, jeżeli ktoś oglądał właśnie te moje wcześniejsze wypocinki, to tam znajdowałam, pokazywałam takie malutkie łyżeczunie. Właśnie te takie typowe solne, maleńkie chochelki. One są bardzo proste i w zasadzie to podejrzewam, że przyjdzie taki moment, że one nie tylko może będą mi śniedziały, ale no mam nadzieję, że nie będą rdzewiały, że to aż tak nie. Ale tyciulki są. No i oczywiście do kolekcjonowania to mają jeszcze jedną ogromną zaletę, bo nie zajmują dużo miejsca. Jak wiecie, takie uczciwe sztućce, ciężkie, wielkie, srebrne, są po prostu bardzo ciężkie. O tej szufelce też już opowiadałam. To jest również szwedzki model, <laughs> nazwijmy to, z tym charakterystycznym kwiatowym wzorem. I to jest typowa szufelka, która może kojarzyć się ze szczyptą soli, ale tak naprawdę była używana do tak zwanego sznusu, czyli czegoś w rodzaju tabaki. I choć motyw kwiatowy jest oczywiście ten sam, to jednak łyżeczka taka typowa do kawy jest dużo większa niż ta szufelka. A tutaj widelczyk też z ciekawą rączką, na rączce, która delikatnie jakby przechodziła w pióro, a jednak przechodzi w baletnicę. I ta baletnica ma i przód, i tył, jak widać. Natomiast jeśli chodzi o same widelczyki, to dopóki się nie zaczęłam tym interesować, no to widelczyk jak widelczyk. A okazuje się, że tych widelczyków, mam na myśli oczywiście układ ząbków, bo ten na przykład ma 3 zęby, jest cała masa przeróżnych. O, tu literki met, czyli nie jest to oczywiście metal szlachetny, ale sam widelczyk ma z kolei wzór róży. Ja o tych różach opowiadałam w filmie o różach właśnie. I to jest taki charakterystyczny wzór nazwany różą z Hildesheim. To jest związane z legendą, z katedrą. Jeżeli ktoś nie oglądał filmu o ametystach, o różach, to po prostu zapraszam. Będzie mi bardzo miło, bo wiem, że wielu z Was przyszło po prostu później. A ja jak zawsze niezmiennie cieszę się, że jesteście i dziękuję Wam za to. Do zobaczenia, do usłyszenia.